Cześć, witam Was jakby w uzupełniającym materiale na temat notebooka Hyperbook N65. W pierwszym materiale pokazywaliśmy możliwości tego urządzenia, to była recenzja taka sensu stricte. Natomiast teraz chciałem Was zaprosić na wycieczkę do wnętrza tego dość ciekawego notebooka. Pierwsze, co należy zrobić, aby dostać się do wnętrza, to odkręcić dosłownie cztery śrubki, tak? Tutaj pierwsza, druga, trzecia i czwarta. Po czym przesuwamy zatyczkę i dostajemy się do środka. Słuchajcie, praktycznie całe wnętrze stoi przed nami otworem. Zaczynając może od procesora. Tak jak wspominałem w recenzji, jest tutaj normalny, typowy desktopowy procesor i7 7700, który możemy w każdej chwili wymienić. Tu jest normalne gniazdo 1151, normalne, typowe gniazdo, które znajdziemy na każdej płycie głównej. I tak jak mówię, można bez problemu wymienić procesor, gdyby ta i7 okazała się zbyt słaba oczywiście. Mało tego, mamy swobodny dostęp do chłodzenia, które możemy przeczyścić, możemy wymienić pastę na procesorze, gdyby się okazało, że nasz procesor dostaje jakichś dużych temperatur. Oczywiście to jest wskazane po jakimś czasie, aby zrobić taką, powiedzmy, diagnostykę laptopa. Obok procesora mamy gniazdo, do którego bez problemu zamontujemy modem 4G, o którym właśnie też wspominałem w recenzji. Zresztą rzadko spotykana taka potrzeba, ale są na pewno zawody i osoby, które jakby bez tego się nigdzie nie ruszą. Kolejny element, czyli pamięci. Mamy dwa gniazda, które w tej chwili są obłożone dwoma ósemkami. Tutaj maksymalnie możemy tej pamięci włożyć 2 razy 16, czyli łącznie 32 GB. Kolejny element, który jest łatwo, bardzo łatwo dostępny, to złącze M2 SATA, do którego możemy podpiąć większy dysk. Jeśli te 275 GB, które jest na starcie, okaże się za małe, słuchajcie, w bardzo prosty sposób otwieramy laptopa i możemy wymienić ten dysk. Mało tego, możemy wymienić też dysk talerzowy. Tutaj na starcie jest dysk talerzowy Seagate o pojemności 1 TB. Oczywiście pojemności nigdy za dużo na dysku, więc pewnie z czasem będzie wymagane, aby ten element wymienić. I identyczna, analogiczna sytuacja. W bardzo prosty sposób dostajemy się do środka i możemy podmienić ten element. Co jeszcze? Jak widzicie, praktycznie jest tutaj sporo miejsca, nic nie jest wklejone, nic nie jest na stałe przymocowane, praktycznie wszystko możemy wyciągnąć. Zepsuje nam się karta Wi-Fi, która jest tutaj, nie ma problemu, wymienimy ją. Jeśli będzie nowszy standard potrzebny, również będzie to bardzo proste w wymianie, tak, w podmianie elementu. Tutaj mamy napęd optyczny, który też bardzo prosto można wyciągnąć. Wystarczy wykręcić dosłownie jedną śrubkę, tą tutaj, i ten element praktycznie wysuwamy na zewnątrz. W jego miejsce możemy wstawić kolejną kieszeń z dyskiem lub oczywiście, nie wiem, napęd Blu-ray, jeśli ktoś by zechciał i tak dalej. Co rzuca się w oczy tutaj? Niestety nie ma możliwości dołożenia jakby mocniejszej karty graficznej. Nie ukrywam, że to niektóre osoby może jakby ograniczać ta konfiguracja, aczkolwiek trzeba wziąć pod uwagę, że ten konkretny model, ta seria N65, no jest skierowana bardziej do pracy, a nie do rozrywki. Cóż, to tak jak mówię, model, który raczej w domu się nie sprawdzi, ale jakby do pracy codziennej i do jakichś projektów, dla programistów czy administratorów i tak dalej, na pewno znajdzie swoje zastosowanie. Słuchajcie, no to tak na szybko, że tak powiem, taki szybki rzut oka do środka. Widzicie, jak wygląda notebook, dlaczego on jest taki, powiedzmy sobie, gruby, nie jest tak jak Ultrabook, no to wynika z jego konstrukcji. Też waga jest nieco inna niż w Ultrabookach, ale mamy za to, ze względu na to, że mamy dużą wagę, znaczy stosunkowo dużą wagę, może tak, bo to jest 2,5 kg w końcu, to nie jest jakoś tragicznie dużo, i dużą przestrzeń, możemy swobodnie wymienić praktycznie element po elemencie. Właściwie jeśli zajdzie taka potrzeba, to i płytę tutaj wymienimy na nowszą, jeśli oczywiście zmieści się ona w tej konkretnej obudowie. To oczywiście jest rzadkość, ale mówię, być może takie coś też będzie możliwe w realizacji. Tutaj nie ma nic zgrzewanego na ciepło, nie ma nic na stałe zamocowanego, tak jak ostatnio głośno było, prawda, o ultrabookach, czy powiedzmy większych tam laptopach innych konkurencyjnych firm, gdzie ich jakby budowa ograniczała znacznie nie tylko jakby rozbudowę i wymianę elementów, ale też naprawę. Cieszymy się, że są takie jeszcze produkty jak Hyperbook, gdzie praktycznie każdy z elementów kluczowych dla wydajności notebooka możemy sobie podmienić na nowszy. No i za to się chwali tego producenta. To tyle w tym materiale. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych klipach. Cześć!